Dzień dobry, dzień dobry. Internet w nowym domu nie pociągnął, słuchajcie. Będę musiała poczekać, aż mi podłączą Wi-Fi w domu, żeby robić stąd. No ale nagram filmik po to, żeby jakieś słowo z rana poszło. Bo tak jak zaczęłam na, na live'ie już mówić o tym, że y, zadajemy sobie dużo pytań, zastanawiamy się, y, próbujemy wyciągać wnioski. To jest jedyna słuszna droga, y, którą powinniśmy iść w życiu, że zastanawiamy się, wyciągamy wnioski, stosujemy do swojego życia, y, cały czas pytamy Ducha Świętego, odnosimy się do Niego i patrzymy w niebo. Patrzymy w niebo i słuchamy tego wszystkiego, co Bóg do nas mówi. A to zapatrywanie się w niebo to często jest to, że my po prostu przyjmujemy to, co jest w codzienności, że my przyjmujemy to, co jest, to, co, to, co dzieje się na co dzień w naszym życiu, że nie dyskutujemy z tym, że nie kombinujemy, nie, prosi, nie próbujemy Boga zmusić do tego, żeby w życiu rzeczy układały się tak, jak my chcemy, tylko przyjmujemy. Myślę, że ogromna łaska płynie z tego, że my przyjmujemy to, co Bóg nam daje. Ogromna łaska płynie z tego, że my mówimy Bogu tak na rzeczy, które może nie są zgodne z naszymi pragnieniami albo na rzeczy, które nas zadziwiają. Że my mówimy Bogu tak. I myślę, że to ciągłe mówienie Bogu tak, budzenie się rano, patrzenie w niebo i mówienie Bogu tak na wszystko, cokolwiek przychodzi, na to, że nie jesteśmy jak dzieci, że cały czas próbujemy po, poszerzyć to terytorium naszej zgody, naszego chodzenia z Panem Bogiem, naszego poddania się Jemu, naszego wierzenia Jemu, będzie zmieniało nasze życie. Więc dziś niech będzie taki dzień, niech zmienia się nasze życie, ponieważ my mówimy Bogu tak, ponieważ chcemy poszerzać terytorium, ponieważ chcemy angażować się w przeróżne dzieła, które, które poszerzają to terytorium. Chcemy też zmieniać swój charakter właśnie przez te tak. Teraz to jest taka myśl, która mnie drąży, która jest we mnie bardzo mocno, że ta zmiana charakteru, praca nad swoim charakterem, wyjście z takiego bycia, ja to lubię mówić lebiodą życiową, ale nie wiem, czy to jest komunikatywne dla wszystkich, wyjście z takiego momentu w życiu, w którym tylko się użalasz, płaczesz, nikt cię nie rozumie, nikt cię nie kocha i w ogóle źle się czujesz i, i dlaczego cały świat nie rozpacza z tobą. Wyjście z takiej, z takiej opresji bycia sabotażystą samym, samemu sobie Myślę, że jest taką podstawową kwestią w pójściu za Bogiem, w pójściu za Nim, więc dzisiaj zapraszam Was do tego, żeby rezygnować z bycia osobą, która tak użala się nad sobą, która jest bardzo skupiona. Wiadomo, że czasami są sytuacje, że, że coś się musi zadziać, tak? Że my musimy odstąpić od pewnych rzeczy, ale w większości sytuacji jest to tak, że powinniśmy walczyć, że, że im więcej walczymy, im bardziej przyjmujemy to, co jest wolą Bożą, moim zdaniem, tym bardziej zgodny Bóg jest, tym bardziej Bóg chce dawać nam rzeczy, o których my marzymy. Kiedy my nie drapiemy o nie, kiedy nie dopominamy się, to Bóg tym bardziej wtedy zabezpiecza nam te rzeczy, zabezpiecza nam te tyły, więc, więc na co musisz się dzisiaj zgodzić? W jakim miejscu walczysz z Bogiem? Na co mówisz Bogu nie? Na co mówisz ja nie chcę tak, chcę inaczej? Spróbuj może powiedzieć Bogu okej, spróbuję pójść Twoimi drogami, ponieważ Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Spróbuję tymi drogami pójść i poddać się Twojej woli. Uwierzyć wszystkim ludziom na początku, którzy mówią, że Bóg wie lepiej niż my. Spróbuję taki dzień dzisiaj mieć. Ja, ja walczę o to, żeby przyjmować to, co jest i choć yy, są to często dla mnie trudne sytuacje, to ja walczę. Więc zapraszam dzisiaj do tego, żeby patrzeć w niebo, żeby szukać Bożego spojrzenia i żeby wchodzić w głęboką, yy, taką piękną, piękną, pełną miłości relację z Bogiem, przez to, że mówisz Mu tak na to, co cię spotyka, że się nie bijesz, że nie rozpaczasz, że nie płaczesz i że się nie użalasz nad sobą. Dobrego dnia.